Janusz Andrzejczak, poeta i nauczyciel, spotkał się z miłośnikami literatury w Książnicy Podlaskiej. Jest autorem krótkich opowiadań oraz kilku zbiorów wierszy, między innymi Łagodnia, Ulotnia, Przedziwnia, Ballada o Genku. Debiut literacki Andrzejczuka rozpoczął się od tomiku Taki jeden, opublikowanego przez Książnicę Podlaską. Andrzejczak mieszka w Toruniu, ale czuje się obywatelem Podlasia, bo pisze głównie o nim.
Na nic już zda się moje spojrzenie po, horyz- po horyzonty sine. Kochane moje Podlasie, Podlasie moje jedyne. Tak mi we mgle powłóczystej znikasz, że nie znajduję nawet twego błędnego ognika. Oddałbym swój gotyk za twoje drewniane płoty, za twego prostego człowieka, by się od niego uczyć pokornie czekać. Dałbym się przypiąć ciałem i duchem, nawet i łańcuchem do wyniosłego krzyża, którego zasiał od Mielnika do Wiżajn duch Podlasian. W Brzezinie dziki łubin, na łące naparstnica, bodaj bym się w tym zgubił, zanim się pozachwycał. Dałbym się twoim zniewolić łąkom, wodom, lasom, by mniej bolało. Boli, że nie ma mnie przy Biebrzy pod dębem jak parasol. Do źródeł mi do studni, gdzie ogród, krzyż, altana, trzeba mi do Łubnik, do Jana.
Tematem przewodnim jego wierszy jest natura. Dlaczego?
Ja się urodziłem w lesie. Proszę mnie nie mylić z leśnym człowiekiem zwanym gorylem, bo nim nie jestem. Jestem człowiekiem, jak widać. Ja po prostu kocham przyrodę i ona mnie przenika i chyba wzajemnie się przenikamy. Dlaczego Podlasie? Bo jesteście Państwo najwspanialsi na świecie. I Podlasie najbardziej kocham na świecie. Jeżeli mogę powiedzieć tak, że chociaż pochodzę z Torunia i tu się urodziłem, to Podlasie i Białystok jest przed Toruniem. Mimo że Toruń jest tak pięknym miastem. Bo tu wszystko jest piękne i tu wszystko mi przenika. Jestem nieustannie wzruszony, począwszy od tego wschodniego Mazowsza, jak jechałem, jak wracałem, jak dojeżdżałem do, do Białegostoku, to już byłem wzruszony tymi planami, tymi wierzbami, tymi brzozami, tymi kępami łozy, tymi podmokłymi terenami. Jesteście Państwo wspaniali i ja potrafię, po, postaram się tę miłość przekazać i udowodnić ją, że nie jest to tylko oko puszczone do Was.
czternastego października bohaterką Środy Literackiej będzie Ewa Alimowska.